Uh-oh, Richard.
jeden. Choć ceremonia rozdania Oscarów istnieje od tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, sama statuetka Oscara zachowała niemal identyczny wygląd do dziś. Przedstawia rycerza trzymającego miecz i stojącego na rolce taśmy filmowej, która symbolizuje pierwotne filary Akademii. Zmiany dotyczyły głównie materiałów. W czasie drugiej wojny światowej Oscary były wykonywane z gipsu z powodu braków metalu, a laureaci otrzymywali prawdziwe statuetki dopiero po wojnie. To jeden z niewielu symboli Hollywood, który przetrwał dekady bez potrzeby wizualnej rewolucji. dwa. Proces przyznawania Oscarów to nie jest proste, kto ma więcej głosów, ten wygrywa. W najważniejszej kategorii, czyli najlepszy film, Akademia stosuje system preferencyjny, w którym liczy się nie tylko pierwsze miejsce, ale też kolejne wybory. Film, który jest bezpiecznie lubiany przez większość głosujących, często ma większe szanse niż tytuł skrajnie uwielbiany, ale też mocno nielubiany. To właśnie dlatego Oscary często wygrywają filmy poprawne i konsensualne, a nie najbardziej ryzykowne artystycznie. trzy. Wbrew powszechnemu przekonaniu zwycięzcy Oscarów rzadko są jednocześnie największymi hitami box office'u danego roku. Akademia historycznie częściej nagradzała filmy dramatyczne, biograficzne i społeczne, które trafiają do węższej widowni. Blockbustery zdobywają nagrody sporadycznie, głównie w kategoriach technicznych. To sprawiło, że Oscary zaczęły być postrzegane bardziej jako święto kina artystycznego niż masowej rozrywki. cztery. Zdobycie Oscara to w dużej mierze efekt agresywnej i kosztownej kampanii promocyjnej, a nie tylko jakości dzieła. Studia organizują pokazy dla członków Akademii, wysyłają materiały promocyjne, finansują wywiady i obecność aktorów na festiwalach. W skrajnych przypadkach budżet kampanii oscarowej potrafi dorównać budżetowi samego filmu. To dlatego czasem wygrywają produkcje, które były wszędzie w sezonie nagród, a niekoniecznie te najlepiej oceniane przez widzów. pięć. Przez lata Akademia była krytykowana za konserwatyzm i brak różnorodności w nominacjach. Dopiero po głośnych kontrowersjach zaczęto rozszerzać skład Akademii o młodszych twórców i przedstawicieli różnych środowisk. Zmiany te wpłynęły na większą liczbę nominacji dla filmów spoza U S A, kina gatunkowego i twórców wcześniej pomijanych. Oscary wciąż ewoluują, ale bardzo często robią to reaktywnie, a nie wyprzedzająco wobec trendów w światowym kinie.
Oh, wow. Wow.